Zapraszam do obejrzenia efektów zastosowania Architekta. Nazywam się Eugeniusz Łoś, jestem kierownikiem gospodarstwa państwa Sapiło. Gospodarujemy na ośmiuset hektarach. Uprawiamy rzepak, pszenicę ozimą, kukurydzę i fasolę. Aktualnie mamy zasiane dwieście czterdzieści hektarów rzepaku ozimego. Jest to miks czterech odmian zrobiony. To są mieszańce. Między innymi zasiany jest tutaj InVigor jedenaście sześćdziesiąt pięć. Architect zastosowałem, żeby wyrównać łan i żeby zniszczył mi choroby grzybowe, takie jak sucha zgnilizna przede wszystkim. Preparat nie zawiera triazoli, dlatego można go stosować w temperaturze od pięciu stopni. Po zastosowaniu preparatu Architect, y, po siedmiu dniach widoczny był efekt zastosowania. Preparat Architect bardzo dobrze miesza się z nawozami dolistnymi.
B A S F. We create chemistry.